Dzień dobry kochani, witajcie świetliki. Mam dzisiaj dla Was kolejny temat. Temat, który poruszam dlatego, że bardzo często on się pojawia u mnie na warsztacie o tafti. I wymaga on po prostu zrozumienia i wyjaśnienia. Otóż na warsztacie, kiedy przyglądamy się Twojemu slajdowi docelo-, docelowemu, bardzo często się okazuje, że pomyliłaś, pomyliłeś cel ze środkiem do celu. I dzisiaj właśnie o tym film. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego my to mylimy? Kiedy my to mylimy? I jakie ma to swoje konsekwencje? Ponieważ to jest różnica pomiędzy celem a środkiem do celu. Ok. Pierwsza podstawowa rzecz to chcę, żebyś zrozumiała, zrozumiał, że Twój umysł jest wykonawcą. Ja wiem, że jesteśmy wychowani, uwarunkowani do, do takiego myślenia, że ten umysł to jest taki cudowny i wspaniały i on ma dla nas mnóstwo pomysłów. Okej. Zapamiętaj proszę, że jeśli chcesz odróżnić cel od środka do celu, to pierwsza podstawowa rzecz. Twój umysł to jest wykonawca. Więc jego naturalną tendencją jest skupianie się na środkach do celu. Jego naturalną tendencją jest skupianie się na tym, jak coś zrobić. Jego naturalną tendencją jest skupianie się na wszystkich przeszkodach na drodze do celu. Czyli um, umysł potrafi skupić się na króciutko na celu, na tym punkcie końcowym naszej drogi, jednak większość czasu ma nawyk skupiania się na środkach do celu, na drodze do celu. Tak po prostu jest. I nie trzeba z tym walczyć, tylko po to e, trenujemy slajdowanie, trenujemy wizualizację celu końcowego, żeby przyzwyczaić umysł do innego działania, żeby on swoją uwagę i swoje postrzeganie kierował nawykowo na cel, a niekoniecznie na drogę, na wszystkie środki, na wyszukiwanie przeszkód i tego, co może wyjść nie tak.
To jest pierwsza rzecz. Ok, to teraz dam Wam takie przykłady, zapisałam sobie. Wyobraźmy sobie, że chcesz mieć dom. Hmm? Twoim celem jest posiadać własny dom. Hmm? I teraz <laughs> na czym się skupiasz? Weź tak wyciągnij z siebie od tak. Hmm? Co ci tam podpowiedziała głowa? Głowa poszła z uwarunkowania, że po pierwsze trzeba pieniądze, że może trzeba kredyt. E, czyli zobacz, głowa natychmiast wymyśliła środki na zrealizowanie tego celu. Czyli pieniądze, zarobienie pieniędzy, wzięcie kredytu to nie jest Twój cel. To jest środek do celu, jakim jest posiadanie swojego domu. Hmm? Przykład numer dwa. Chcesz mieć nową pracę. To jest Twój cel. Teraz tak wyciągnij szybciutko. To co pierwsze przychodzi do głowy? No muszę szukać. Pod hasłem szukać jest być może przeglądanie ogłoszeń. Być może muszę zrobić C V. Być może muszę wysyłać C V. Czyli zobacz, umysł od razu wyciągnął całą paletę, cały wachlarz środków, jak ten cel zrealizować. Ale przypatrz się temu, Twoim celem jest nowa praca. A pisanie C V, przeszukiwanie ogłoszeń, chodzenie na rozmowy kwalifikacyjne to są środki do celu. Ale na czym się skupi Twój umysł? Zobacz, jego naturalną tendencją nie będzie wizualizowanie nowego domu, tylko jego naturalną tendencją będzie rozkminianie, czy mam zdolność kredytową, żeby mi bank dał kredyt. Albo ja jako agent nieruchomości, ile muszę nieruchomości sprzedać, żeby zarobić na swój własny dom. To jest takie typowe dla naszego umysłu. Chcesz mieć nową pracę i on nie będzie sobie wizualizował, jak ci jest tam cudownie, wspaniale, jakich masz ludzi wokół siebie, tylko już widzi, ile ty musisz wysłać tych C V, na ile rozmów ty musisz pójść, ile dni ty musisz przeszukiwać ogłoszenia. On już jest w strategii, on już jest w środkach, bo umysł tak ma. Hmm? Okej. To co się dzieje, kiedy my skupiamy się, kiedy zasypiamy, Kiedy nie jesteśmy świadomi i zaczynamy automatycznie iść za naszym umysłem i skupiać się na środkach do celu zamiast na samym celu. Co się, co się dzieje w tobie, kiedy myślisz, skąd wezmę pieniądze na nowy dom, a czy mam zdolność kredytową, a co się stanie, jak nie dostanę kredytu, a co się stanie, jak ten klient, z którym się umówiłam, nie kupi tej nieruchomości, nie podpisze ze mną umowy przedwstępnej albo się wycofa z umowy przedwstępnej. Co się dzieje w tobie, kiedy zaczynasz myśleć o środkach do celu, kiedy zaczynasz się skupiać na nich? Co się dzieje w tobie, kiedy zaczynasz myśleć, cholera, muszę jeszcze dzisiaj poprzeglądać ogłoszenia o pracę, a czy moje C V jest dobre, a czy jeszcze powinnam, powinienem je podrasować, poprawić, a wysłałem dziesięć i nikt nie zadzwonił. Co się w tobie dzieje, kiedy się skupiasz na środkach do celu, a nie na celu? Napięcie rośnie. Wpadasz w stres. Dlaczego? Dlatego, że zaciskasz uścisk kontroli nad życiem. Em, dodatkowo zawyżasz ważność i dmuchasz balon nadmiernego potencjału. I co się wtedy dzieje? I przychodzi wiatr sił równoważących i mówi: równowaga musi być. Nie interesuje mnie, że ty masz pracę. To w ogóle nie jest istotne. Powstała nierównowaga energetyczna. Tu jest za dużo, więc ja muszę coś zrobić, żeby wyrównać energię. Więc nie dostaniesz. Albo cię zderzę z tym tematem, tak że ci uszami wyjdzie i będziesz mieć pokorek tego tematu. Bardzo ważna rzecz, kochanie. Jeżeli po tym, po tym poznasz, po napięciu w sobie, po niepokoju, po niecierpliwości, po zamartwianiu się, po ciągłym obmyślaniu i kombinowaniu, po ciągłej, nieustannej kontroli procesu, drogi do celu. Jeśli kontrolujesz drogę, to znaczy, że się skupiłaś, skupiłeś na środkach do celu, a nie na celu.
Bo różnica jest taka, kiedy się skupiasz, dajesz uwagę swojemu celowi, to jest radość, to jest luz, bo przecież ty wiesz, że to już jest w tej przestrzeni wariantów. Tylko ty tam dopiero idziesz. Więc nie ma się co martwić, nie ma się co niepokoić. Robisz swoją robotę, wysyłasz C V, idziesz na tyle rozmów, na ile masz pójść, ani na mniej, ani na więcej. Idziesz na te właściwe rozmowy, na które masz pójść i trafiasz do właściwej firmy, bo się skupiłeś na celu, bo nosisz w sobie swój cel. A więc ty nosisz w sobie ten nowy dom i skupiasz się na swojej robocie. Jeden klient nie kupił, drugi klient obejrzał, pokręcił nosem. Będzie ten właściwy. Ale ty się nie martwisz, nie niepokoisz, nie obracasz tematu w kółko, po prostu robisz z zaangażowaniem i skupieniem swoją robotę. Myślenie o celu to jest lekkość, to jest radość, to jest flow. A kiedy przeskakujesz nieświadomie i zaczynasz myśleć o środkach do celu i skupiasz się na środkach do celu, to natychmiast czujesz napięcie. To jest ta różnica. To jest to, co pozwoli ci odróżnić, zobaczyć, na czym się skupiasz. I kiedy się skupiasz na środku do celu, kiedy zaciskasz kontrolę, to wtedy wszystko się rozsypuje. Ja wcale nie mówię, że to się nie uda, że tego nie osiągniesz, ale z wielkim trudem trzeba się natyrać, a tu po prostu trzeba robić swoją robotę z lekkością, radością, bo niesie cię wizja twojego celu. To o to chodzi. Dlatego ja zawsze na warsztacie mówię, pieniądze nie są środkiem, znaczy nie są, tak, nawet nie są środkiem, to jest jeszcze coś innego, ale pieniądze nie są celem, pieniądze nawet nie są środkiem do celu, tylko są atrybutem. To jest jeszcze zupełnie inna bajka. Twoje działania są środkiem do celu i ty po prostu je robisz, ale nie skupiasz się, i to jest bardzo ważna rzecz, na efekcie tych działań, bo to nas tak frustruje. Jak my się skupimy, że ma być efekt, bo ten efekt nam pomoże osiągnąć cel, to natychmiast się blokujemy. To jest istotne.
Ok, pokażę Ci jeszcze to napięcie, które rośnie w Tobie, jak się skupiasz na środkach do celu. Popatrz, masz mnóstwo takich sytuacji, mnóstwo. Ja Ci podam swój przykład. Jak robię jakiś warsztat, to ja się, słuchajcie, pilnuję się, pilnuję się, <laughs> żeby się nie skupiać na tym, ile osób jest zapisanych na warsztat, kto powiedział, y, zapisuje się, po czym nie zapłacił, y, kto y, powiedział, że będzie, a go finalnie nie było. Pilnuję się, żeby w ogóle się na tym nie skupiać, żeby iść w myśl, będzie kto ma być, tyle osób będzie, ile ma być, a ja robię swoje, bo warsztaty tafti nie są celem dla mnie, nie są celem samym w sobie, są środkiem do celu. Są jednym ze środków, które podejmuję, których używam, żeby osiągnąć mój cel. I to jest nieprawdopodobne, że kiedy yy, czuję napięcie, to już mówię, aha, to na czym ty się skupiłaś, Marzena? O czym ty rozmyślasz? I zaczynam rozmyślać o tej liczbie uczestników, o tym, kto przyszedł, kto nie napisał, kto nie odpisał. No, ludzie są różni, żyją w swoim wariancie rzeczywistości. Jak ja zaczynam to mielić, to rośnie napięcie i wiecie co? I się zaciska i nie płynie. A jak ja sobie zdam z tego sprawę, czyli się obudzę i rozluźnię uścisk i mówię sobie, okej, super, to nagle pod koniec mam fuch, nagle fala ludzi przypłynęła, właściwych, którzy mieli przyjść, którzy są właściwi dla mnie, a ja dla nich, bo rozluźniłam uścisk kontroli, zmniejszyłam ważność. I za, a to tylko dzięki temu, że zaczęłam patrzeć na cel, a nie na środki do celu. I teraz zobacz, jeżeli myślisz e, o środkach do celu, to, ko- to zaczynasz kombinować, że musisz sprzedać, musisz mieć wynik, że musisz szukać tej pracy, że musisz ileś odpowiedzi po prostu <clears throat> dostać. I jest napięcie, i jest zacisk, i nic wtedy nie płynie. Dlatego trzeba sprawdzać. I to jest to pytanie, <clears throat> które jest proste, ale bardzo ważne. Jeżeli pieniądze są celem, No to ja się pytam, no dobra, ale to co zrobisz z tymi pieniędzmi? Okej? Po co ci to? Więc to jest taka podpowiedź. Jak czujesz ten zacisk, bo skupiłaś się, skupiłeś się na środku do celu, to zapytaj siebie, a po co mi ta nowa praca? A po co mi, tak? Po co mi? Żeby, żeby wyskoczyć wyżej. A po co mi ten dom? I wyskakujesz wyżej, tak? No dom mi po to, żeby się dobrze czuć, żeby rodzinie zapewnić. No to to jest cel. To na tym się skup. Naprawdę bardzo mocno się to ludziom myli, bo umysł też jest tak uwarunkowany. Pamiętaj, cel to radość, to flow, to tam jest bez zamartwiania się, bez napięcia. Ech, no dobra, no to teraz to, no to, no to jak z tego wyskoczyć? No pierwsza rzecz to obudź się. Obudź się, pilnuj się, wiesz, jaki jest umysł. Mój nie różni się od twojego. Tak ma, tak jest zaprogramowany, więc się pilnuj. Pilnuj się, co czujesz, czy się pojawia napięcie, czy jest flow, czy jest spokój. Będziesz wiedzieć, na czym się skupiasz. I druga rzecz. Mm. Myśl o celu i działaj. Czyli popatrz, ty się skupiasz na swoim celu i każdego dnia podejmujesz różne działania. Różne działania bez przywiązywania się do efektu. To jest klucz. Czyli jeżeli ty sobie rano zaslajdujesz swój nowy dom, to ty podejmujesz w ciągu dnia różne działania. Z jednej strony obsługujesz klientów, którzy wchodzą do twojej agencji nieruchomości na bieżąco i nie przywiązujesz się do efektu. Z drugiej strony może podzwonisz do swoich obecnych klientów, że jest jakaś świetna okazja, można zainwestować. Robisz różne działania na drodze do swojego celu, ale nie, nie przywiązujesz się do efektu. Ty po prostu idziesz tą drogą i robisz to, co jest do zrobienia. Kiedy masz szukać nowej pracy, tak? Kiedy sobie zaslajdujesz nową pracę, to i powysyłasz C V, i poszukasz ogłoszenia, i dasz znać znajomym.
I może będziesz miał taki przypływ inspiracji, coś w tobie ci podpowie, a wejdź do tego biurowca i powiedz, że szukasz pracy, odezwij się. Mój znajomy tak szukał. Wszedł z buta i dostał pracę. Bo został zainspirowany, coś w nim powiedziało, idź tam. Zaufał, poszedł, bum, poszło. Ale nie przywiązywał się do efektu, że wysłał, o, tyle C V, o, tylu nie odpowiedziało, o, te dwie rozmowy źle poszły, o, tu powiedzieli, że zadzwonią, a nie zadzwonili. Bo wtedy się zaciskasz. Ostatnie słowo. Cel to flow, to radość, to rozluźnienie. Środek do celu, jak się na nim skupisz, jak, jak będziesz mu dawać uwagę, to zacisk, to kontrola, bo oczekujesz od razu efektu. Okej, tyle. W moim przekonaniu rzecz bardzo prosta do odróżnienia, tylko trzeba być obudzonym, tak? Trzeba być świadomym tego, co się we mnie dzieje i gdzie ja teraz jestem, o czym myślę, na czym się skupiam. Dajcie znać, czy myli się Wam środek z celem. Eee, czy może nie macie celu, bo wiecie, czasami jest tak, że ludzie tak się mocno skupiają na środkach do celu, że kompletnie nie, nie wiedzą, po co to robią, po co te wszystkie środki, na co, dokąd mają te środki ich doprowadzić. Więc to też jest istotne. Więc jak tak masz, to daj znać. A jeżeli masz kłopot z tym, żeby, żeby odróżnić ten środek od celu i sprawdzić, czy to jest rzeczywiście mój cel, czy przypadkiem nie zawisłem, nie zawisłam na środku do celu i nawet nie wiem, dlaczego tak się dzieje, to zapraszam na warsztaty tafti. Em, sprawdź sobie najbliższy termin, na końcu filmu jest plansza. E, tam wszystko możemy sprawdzić i dopasować i podrasować, żeby to, e, naprawdę z tego flow i z tej radości dla Ciebie, e, popracowało. No dobrze, to tyle, kochani. Ściskam Was z serca. Dziękuję, pozdrawiam. Do kolejnego filmu.